Widzowie, witam was widzowie w dzisiejszym odcinku. Jedziemy do Krakowa. Widzowie, a patrzcie, tu jedzie pociąg T L K Ustronie z Kołobrzegu. Ym, wjeżdża na stację. Nie zdążymy nagrać chyba, już jak, no na pewno nie zdążę wjazdu nagrać na stację, ale na manewry E P zero siedem, tam E U zero siedem nagram. Widzowie, zostawcie subskrypcję i lajka i już widzimy się na dworcu. Został odprawiony skład T L K Bieszczady do Zagórza z S K P L. Bieszczady zaraz odjedzie, widzowie. Ledwo co zdążyłem. Ym, I zaraz wyłoni nam się T L K Ustronie. Zaraz tu widzicie Intercity Artus nawet. Widzowie, fajnie. I Przepiór z S K P L odjedzie z Krakowa. T L K Bieszczady pierwszy raz na moim kanale. A tu za mną stoi E P zero siedem dziesięć czterdzieści pięć. A tam stoi E P zero dziewięć. Ym, teraz nie widzę dobrze na nagraniu. Ym, no. Ale dołączę do tej kolekcji zaraz e, skład, no, do tych, na te tory postojowe. Um, o, We Are The Unit, widzowie, okleina po raz kolejny. Um, a ja widzę tam Intercity Artus, więc y, idziemy nagrać stąd tylko w stronie. Najwyżej wejdę na peron, bardzo długi pociąg z, z Kołobrzega, e, Kołobrzegu do Krakowa przez całą noc jechał jak rozewie, ale na rozewie nie zdążyłem. E, więc widzowie, idziemy nagrać sobie. Tu jest E P zero dziewięć zero zero dwa. A ja idę tam zobaczyć lokomotywę, e, jaka dokładnie prowadzi. Tam Artus jedzie. Widzowie. Więc, mm, <clears throat> mamy tam R P jeden, E P zero dziewięć zero zero dwa na torach postojowych. Na razie nie szykuję się na to, aby jechał gdzieś w zakład południowy. A tam wjeżdża Intercity Artus. Tam dalej się nie odpina lokomotywa. Idziemy zaraz nagrać. Ale widzę Artusa jak wjeżdża, tylko gdzie ciężko nagrać, bardzo dużo ludzi. O, Nikfor. Wjeżdża Intercity Artus.
czterdzieści cztery, ajaj. Prawie Rarytas, kurde. Prawie, prawie. E P zero dziewięć zero czterdzieści cztery na Intercity Artus.
А, я добираюсь.
Z Przemyśla do Gdyni Artus. Intercity trzy pięć czternaście. A tam idziemy do T L K Ustronie. Tam E P zero siedem cztery pięć sześć. A tu się podstawia e, e, S trzy Gibki Cuk się jeszcze podstawia i idziemy do T L K Ustronie. Póki stoi jeszcze, <laughs> póki. Um, tam dziesięć czternaście stoi. Też P zero siedem, ale wjeżdża. Podstawia się pociąg Kolei Śląskiej przyspieszony S trzy Gibki Cuk. Wjeżdża pociąg Kolei Śląskich na S X
Pociąg osobowy Kolei Małopolskiej S K
E N siedemdziesiąt sześć zero zero siedem D do Katowic się podstawia. I my idziemy nagrać T L K Ustronie. I wjeżdża pociąg z Krakowa Lotnisko do Wieliczki, Rynek Kopalnia. dwadzieścia dwa W zero
Pociąg osobowy Kolei Małopolskiej S K
dwa jeden A S K jeden, a idziemy nagrać spychanie wagonów ym, T L K Ustronie, bo tu jakieś chyba problemy są. Chyba nie umią ludzie wyjść z pociągu, chyba o to chodziło, widzowie. T L K i te standardy, twój letni koszmar, widzowie, ale jeszcze nie jest lato. Tutaj dzisiaj maj dwudziesty pierwszy, ale no jednak twój letni koszmar mi się przypomina teraz, widzowie. <laughs> Idziemy do S M-ki. T L K osiem trzysta siedemdziesiąt, pierwszy raz na moim kanale Ustronie.
Pociąg Intercity Artus do stacji Gdynia Główna przez stację Katowice, Gliwice, Pole Główne, Wrocław Główny, Poznań Główny, Gdańsk Trzeciego, Przybyrowo Główny.
Tutaj Kraków Główny. Po raz kolejny, dzisiaj taki krótki odcinek. Ile stacji?
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Na ilu stacjach ten się pociąg zatrzymywał przez całą noc.
Życzymy Państwu przyjemnej podróży.
Dzisiaj no, jest wagon sypialny i wagon z miejscami do leżenia.
Pociąg osobowy Kolei Małopolskiej S K Do stacji Kraków Lotnisko.
Wagon trzydzieści. Prawie dobrze był na Artusie, ale nie jednak. No nie ma dalej tarczy. O, pojechała siódemka. Um, pojechała stąd siódemka, nawet zobaczyłem. Um, chyba że ten skład nie będzie zaraz odjeżdżał z Krakowa. W dłuższym czasie mi się wydaje. Oczywiście. A tam podjeżdża pociąg, więc nagram takie ujęcie.
Kraków Łoszowice.
Nie? Bo oni się U R D uniknie. To jest do Krakowa lotniska.
Pociąg osobowy kolejowy S K do stacji
R P jeden i manewruje siódemka dziesięć czterdzieści pięć.
Kraków Płaszów.
No, wstać musiałem się wcześniej, żeby dojechać autem tu, bo trochę się jedzie autem. <laughs> No podróż przyjemniejsza oczywiście pociągiem jest, ale to już standardowo. <laughs> A tu mamy S M czterdzieści dwa, wagon sypialny, bardzo rzadko na moim kanale jakieś nocne składy. S M czterdzieści dwa trzydzieści zero trzy będzie T L K Ustronie spływał na, no, na torów będziemy, no, po prostu na tor um, postojowy. O, mamy manewrowanie składu, to na i tak nie wiemy za ile oni odstawią. I mamy spychanie składu. T L K Ustronie. Idę na spacer. Stąd. A tak wygląda od środka wagon sypialny. Coś tam wam pokazałem. A ta siódemka luzem jest. Wow, to nawet ciekawe. Trzy wagony z serii do leżenia lub sypialnych. Tam gdzie można spać, bo w le-, do, do leżenia też. Mamy bliski. A ja też postaram się wam coś jeszcze nagrać tu, widzowie, bo taki szybki wypad. Chciałbym jeszcze coś nagrać, żeby ten film jednak miał przynajmniej dwadzieścia minut. Aha. Więc widzowie, to spróbuję. Może T L K Wetlina właśnie. O i T L K odjeżdża z Krakowa. Głównego również odjeżdża pociąg Intercity Artus E P zero dziewięć zero czterdzieści cztery. I wyłonią nam się kolejne składy. Bo Artus to bardzo, ale to bardzo długi pociąg. No, jakby, no jest długi. Ma O, czekajcie, widzę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć wagonów. To jest bardzo, no Wawel ma dwanaście. O, i T L K Wetlina się zna.
Do stacji Ostrowiec.
T L K Wetlina, a tam stoi jakaś siódemka jeszcze. Ym.
Występuje
Widzowie, czekaj. O, T L K Wetlina odjedzie.
Prosimy zachować ostrożność i
A tam wjeżdża kolejny skład Intercity. Tu się dużo dzieje. A tam, widzowie, jest E P zero siedem dziesięć trzynaście. O, i mamy manewry siódemki. cztery pięć sześć. A ja zauważyłem, że ten skład prowadziła dziewczyna, co się bardzo nie zdarza dużo razy. Więc fajnie, <coughs> że dziewczyna prowadziła skład. Um, a tam wjeżdża kolejny skład. A jest to Intercity Sienkiewicz z Olsztyna. Najprawdopodobniej T L K Wetlina odjedzie zaraz. Ale Intercity Sienkiewicz wjeżdża, też już pierwszy raz na moim kanale Sienkiewicz z Olsztyna Głównego do Krakowa. Głównego Sienkiewicz wjeżdża. Dzisiaj mało stabilnie, no. Powiedzieć. Czekamy na kolejne składy, ale wiem, że zaraz T L K Wetlina odjedzie. Czekamy na spowiedź.
Pociąg do stacji Ostrowiec Śląski
Do Ostrowca się podstawił pociąg. Też. Widzowie.
W stronę
No. S trzy G T T. Widzowie, my już wracamy z miasta, idziemy już ponagrywać kolejne, jakie składy tam się zameldował. Widzę Intercity Wyspiański z Wrocławia Głównego do Przemyśla. Stoi sobie na torze, torze przy peronie pierwszym Wyspiański. Czekamy również na podstawienie się pociągu Intercity Zefir do Piły i koło brzegu. A tam już stoi. Nie, tam Wawel stoi. I Wyspiańskiego prowadzi E zero siedem. O, Wawel jeszcze stoi. A odjedzie, to już nie zdążę nagrać. Nie będę biec. Specjalnie nagrać Wawela.
A Wyspiańskiego prowadzi E U E P zero siedem trzy osiem cztery. Kurde. Blisko, blisko, blisko widzowie. trzy osiem osiem prawie. No Rodzyna prawie było blisko. Teraz bardzo blisko tar- trapezu zielonego. No to teraz.
Pociąg S Zefir Przeworski do stacji Kołobrzeg przez stację Częstochowa Strada,
<coughs> O! I Zamojski. Idziemy nagrać Zefira.
Jarocin, Poznań Główny wjedzie na tor szósty przy peronie czwartym.
Czwarty. Idziemy na peron czwarty.
Planowy odjazd pociągu o godzinie dziesiątej dwadzieścia.
Nagrać pociąg Intercity Zefir z Krakowa i, i no z Krakowa do Piły i Kołobrzegu. Zefir jedzie. No, Piła Główna widzę, takie miejsce takie mniej się o nim słyszy niż na przykład Poznań. No ale jeździ pociąg tam. Intercity. Zefir ma odjazd za dwadzieścia siedem minut, Intercity trzydzieści osiem sto sześć oraz Intercity dwadzieścia osiem sto cztery do Piły i Kołobrzegu Zefir, peron czwarty. I idziemy, podstawił się, bo słyszałem, więc zobaczymy sobie, co Zefira prowadzi.
Pociąg osobowy Kolei Małopolskiej S K trzy do stacji Kraków przez stację Kraków Płaszów, Kraków Prokocim, Kraków Bieżanów, Podłęże, Bochnia odjedzie z toru trzeciego przy peronie drugim.
E, jeszcze się nie podstawił. Jednak
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
jakaś siódemka stoi.
Życzymy Państwu przyjemnej podróży.
Zefir. Um, E P zero siedem trzy osiem cztery bardzo blisko z R T A S u.
Pociąg Bolek i Lolek do stacji Bielsko-Biała Główna przez stację Kraków Łagiewniki, Skawina, Raciszów, Łęcz, Kalwaria Zebrzydowska Lanckorona, stój na torze drugim, przy peronie trzecim.
Obolek i Lolek. Czekamy na podstawienie pociągu Intercity Zefir.
Planowy odjazd pociągu o godzinie dziesiątej dziesięć.
Tam mamy Zakopane, Karłowicz chyba. E, oczywiście na odcinku Kraków Główny Zakopane. Zastępcza komunikacja autobusowa. Ja bym normalnie pojechał do Zakopanego nagrywać. Ale tam pociągów nie ma. Jak wisi na przykład kiedyś było, a autobusów nie chcę nagrywać. Jakoś na ten kanał. Bo jesteście miłośnikami kolei, więc czekamy na Intercity Zefir do Kołobrzegu. Więc osoby z T L K stronie na przykład z Kołobrzegu chciały ponagrywać sobie tutaj. Przyjechali, ponagrywali i mogą wracać z Zefirem. <laughs> Ale to taka długa droga widzowie do Kołobrzegu. Bardzo długo się jedzie. A na, do, na pociąg Intercity Zefir czeka nawet dużo ludzi. Tu mamy Flirta na Intercity. Nie wiem, czy to nie Witkacy może być. Ale do Zakopanego mamy P C oczywiście T B jeden, światełko manewrowe, bo yy, Autobus już pewnie wyruszył z Krakowa i już pewnie jedzie do Zakopanego. I my czekamy na to Zefira. I była zapowiedź, że się podstawi. Chwilę temu, bo no, już chwilę temu, bo jeszcze jakoś nie biegłem. Ale odjeżdża pociąg do Wieliczki, Rynek, Kopalnia. Nie, do Tarnowa pociąg. S K A trzy. Do Tarnowa. Krakowa Głównego jedzie impulsik. A my dalej oczekujemy na pociąg Intercity Zefir. Bielsko-Biała Główna, Bolek, Lolek.
Pociąg osobowy Kolei Małopolskich S K A jeden ze stacji Kraków Lotnisko wjedzie na tor trzeci, przy peronie drugim.
Loregi. O!
Pociąg Kolei Pociąg
Wjeżdża Regio z Bielsko-Białej Głównej.
siedem
Nie, Sucha Beskidzka. A. Z Suchej Beskidzkiej wjechał. Kibelek. Sucha Beskidzka, Kraków Główny. A tyle ludzi na Zefira czekam. A dalej Zefir się nie zameldował. Ja sobie zobaczę tu. Mm. Czekamy na Zefira po prostu. Czy Krakowie jest za niedługo, ale... No zobaczymy, widzowie. A ja najpierw czekam na Intercity Zefir. Gdzie ten Zefir jest? To jest. Miał się podstawić. Już. O, się podstawia. Tu się Zefir podstawia. Zmienili tor Zefirowi. Zmieniony tor Zefirowi, Zefirowi został. A Zefira dzisiaj prowadzi lokomotywa ta sama co T L K Ustronie. Tak? E P zero siedem cztery pięć sześć. Ta sama, tak. Cargo Tabor, Zakład Południowy, Intercity Zefir do Kołobrzega. Zefir jedzie. Do Kołobrzega.
Przy peronie pierwszym. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu
Mamy E P zero siedem cztery pięć sześć. Widzę, bardzo pozdrawiam maszynistkę pociągu, bo mi pozwoliła wejść do kabiny sobie zobaczyć. E, mam zdjęcie jedno, ale nie będę dawał, bo nie można. Ale no i tak bardzo pozdrawiam maszynistkę pociągu, em, bo sobie zobaczyłem kabinę, ale wejść do takiego pociągu to jest ciężkie. <laughs> Jakby ciekawe, ale siódemka sobie mruczy. Siódemka sobie mruczy. Będziemy zaraz mieli manewry. Lusaka został odpięty skład. Ja mogę sobie zobaczyć w końcu kabinę na żywo maszynisty, nie w maszynie. <coughs> Udało się fajnie, bo chciałem. A jakby było trzy pięć sześć, to byłby, widzowie, rarytas. Więc szkoda. <laughs> Jeden numer zadecydowałby o kolorze tego składu. I widzowie, Intercity Zephyr profilu i Kołobrzegu. Widzowie, jeszcze nie mamy tarczy manewrowej podanej, ale no i tak. Widzowie, się zapytałem. Po prostu się zapytałem, żeby nie było. O, tutaj chyba do Przeciszowa wjeżdża pociąg. Więc byłem w, lok- w kabinie lokomotywy E P zero siedem cztery pięć sześć. Widzowie, zdjęcia wam nie pokażę. No, widzowie, może się na postę, jeśli zostawicie tu bardzo dużo lajków i napiszecie, że chcecie, żebym dał na jakiegoś posta kabinę, to serio, widzę, napiszcie i coś się ogarnie. Przeciszów Kraków Główny kończy bieg, skład N siedemdziesiąt siedem zero zero cztery D
Jarocin, Poznań Główny, stoi na torze czwartym, przy peronie czwartym.
i bardzo miła maszynistka pociągu, widzowie, dziękuję jej bardzo, że mogłem sobie wejść do kabiny maszynisty.
Planowany odjazd pociągu o godzinie dziesiątej dwadzieścia dziewięć.
Kraków Główny. Udało się. <laughs> Ta lokomotywa prowadziła również Ustronie dzisiaj.
Pociąg do stacji Bielsko-Biała Główna przez stację Kraków Łagiewniki, Skawina, Raciszów, Łęcz, Kalwaria Zebrzydowska Lanckoronae,
Tam stoi Bolek i Lolek dalej. Tu wjeżdżał N siedemdziesiąt siedem z Przeciszowa.
przy peronie trzecim. Prosimy zaopatrzyć się nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Bolek i Lolek odjedzie do Bielsko-Białej Głównej, a ja czekam na tarczę manewrową.
Przeciąg przyjmuje.
O, może odjeżdżać Bolek i Lolek. I on chyba ma pierwszeństwo przed...
Pociąg do stacji Z Przez stację Kraków Główny, Kraków Modlina, Rzeszowice, Łódź, Chorzów, Bielsko Biała, Przy Peronie.
Siódemką, która będzie manewrowała i będzie prowadziła dzisiaj Intercity Zefir.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
O, się udało po prostu.
Życzymy Państwu przyjemnej podróży.
Udało się. Więc Regio Bolek i Lolek do Bielska
Pociąg osobowy Regio Małopolska S K do stacji Przeciszów przez stację Kraków Zakroczym, Kraków Główny, Kraków Bogumiłów, Kraków Stęszewice, Kraków Sieciech.
odjedzie.
Stoi na torze szóstym, przy peronie czwartym.
No i czekamy na odjazd Regio Bolek i Lolek i również na manewry E P zero siedem cztery pięć sześć.
Planowany odjazd pociągu o godzinie dziesiątej dziewiętnaście.
Już zobaczyłem, jak pani włączała sprężarkę.
Pociąg Intercity Z do stacji Kowierzyn przez stację Częstochowa Stara, Ostrów Wielkopolski, Jarocin, Poznań Główny.
<laughs> I zaczęło tak ładnie w tej kabinie, widzowie, mruczeć, ale jest wyłączona sprężarka chyba teraz.
Stoi na torze czwartym, przy peronie czwartym.
No.
Planowy odjazd pociągu o godzinie dziesiątej dwadzieścia cztery.
Według mnie powin-, można, powinno być tak, że jak już pociąg ma długi postój, to Mikole po prostu powinni wchodzić do kabiny maszynisty. Nie wiem, widzowie, możecie napisać swoją opinię na ten temat, bo też chętnie bym poczytał tak szczerze, czy można, bo, bo wiem, że nie można, <laughs> więc widzowie, tego to, to, to nie można robić, ale maszynistka mi pozwoliła. Widzowie.
No właśnie z nią gadaliśmy o...
I odjeżdża pociąg Regio Bolek i Lolek z kibelkiem do Bielsko-Białej Głównej. Do Regio. I manewruje P zero siedem cztery pięć sześć R P jeden. Pani dała. Oczywiście dlatego, bo manewruje.
Częstochowa Stara, Ostrów Wielkopolski, Jarocin, Poznań Główny. Stoi na torze czwartym, przy peronie czwartym. Planowy odjazd pociągu o godzinie dziesiątej dwadzieścia cztery.
I siódemka pojechała z manewrami. Będzie robiła oblot teraz chyba po torze przy peronie trzecim. I będziemy zaraz mieli. No, ja się bardzo cieszę, zrobiłem jedno zdjęcie, bo tak na szybko. Yy, widzowie, zrobiłem jedno zdjęcie. Nagrywać pani powiedziała, że lepiej nie, że no bo mogą ją ścigać, nie będę mówił. Yy, no, ale ja i tak się cieszę i powinno być tak, że takie młode osoby powinny chodzić. Według mnie to jest, tak powiem wam moje zdanie na ten temat, że kurczę, powinno osoby chodzić. Jakby No, nie jest to nic złego chyba, no. Jeśli maszynista wpuści, żeby ktoś zobaczył kabinę maszynisty, no. Widzowie, ja nie będę nic mówił już. Ja się cieszę, że po prostu wszedłem do kabiny maszynisty Intercity Zefir z dnia dwudziestego pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego. I zaraz będzie, teraz pewnie zmienia kabinę sobie pani i będzie podczepiała się do pociągu Intercity Zefir osiemdziesiąt trzy sto, sto sześć i osiemdziesiąt, Intercity dwadzieścia osiem sto cztery. Ja nie wiem, czy jakieś łączenie składne jest w chwilę. Jest chwila, nie? No dobra, <laughs> nie widzę, nieważne, ale nie, bo tam były dwie nazwy pociągów i to jest jedynie, no. A wejdę sobie do wagonu, widzowie, Intercity Zefir. To jest inny. Zamojski. To jest Zamojski, zamknę drzwi. Telka. Siód. Intercity Zefir Zamojski. Widzowie. Zaraz będziemy mieli oblot. Już jest wykonywany oblot. Zaraz chyba będzie po torze przy peronie trzecim jechała ta siódemka. Która dzisiaj, no, jechała z Kołobrzega i będzie wracała. A pewnie w dniu następnym, czyli jutro, będzie jechała na Malczewskim do Krakowa. Tak cały czas. Widzowie. Czekamy na tą siódemeczkę. Trochę daleko pojechała, ale jedzie nasza. No i teraz, czy będzie jechała po piątym torze przy peronie piątym, czy po torze przy peronie trzecim? I jedzie nasz. Czy mi da R P jeden teraz? Może być i tak. I siódemka pojechała! Widzowie, ja wam bardzo dziękuję za ten film. Było, widzowie, super mi się dzisiaj nagrywało, więc zostawcie subskrypcję i lajka. Widzimy się w następnych odcinkach, więc cześć!